Pomysłodawcą całej akcji była, jest, jest Fundacja Kombinat Kultury, bo to na tej zasadzie, że siedzieliśmy, zastanawialiśmy się, co w tym roku, co jesienią, co na wiosnę i stwierdziliśmy, że warto byłoby e, wymyśleć, warto byłoby zrobić fajnego psikusa na pierwszy dzień, e, na pierwszego kwietnia, na prima aprillis. I zadaliśmy sobie pytanie, co by było, gdyby radni miasta Zielona Góra zmienili nazwę Zielona Góra na Filmową Górę. I od tego się zaczęło tak naprawdę. Usiedliśmy później z Igorem, przedyskutowaliśmy parę rzeczy, wymyśliliśmy formę, jak to zrobić, zamówiliśmy napis. Igor w międzyczasie objechał tereny, stwierdził, które byłyby najlepsze, najciekawsze. Zgarnęliśmy Marcina Pardeckiego, no i, i wystartowaliśmy. Zrobiliśmy zdjęcia, zawiesiliśmy tablicę, e, sfotografowaliśmy. Sądzę, sądzę, że nam się pomysł udał. No, Fili...
Najciężej było w nocy montować filmik, ponieważ nie jestem jakimś zawodowcem w tworzeniu newsów i materiałów mieliśmy zbyt mało, ale no internet jest kopalnią wiedzy na ten temat i magazynem e, wszelkich obrazów, wideo, więc e, stamtąd pobraliśmy e, wideo naszych wspaniałych przyjaciół festiwalu, radnych, którzy nam tak serdecznie pomagają przez cały rok. I zmontowaliśmy właśnie ten filmik. Montaż trwał prawie całą noc, prawie rano skończyłem ten montaż, jeszcze wrzuciłem to na YouTube, a później jeszcze małe poprawki, e, także trochę roboty przy tym było. Tu także chcieliśmy podziękować Arturowi, Arturowi Belingowi, który użyczył głosu e, w tym spocie i który także e, ma w, maczał w tym palce,
E, pozytywne opinie mamy z Paryża, z Rotterdamu, z Edynburga, z Londynu, e, nawet z Tokio, gdzie nasz przyjaciel jest w tej chwili czasowo przebywa, wysłał nam maila, stwierdzając, że takiego dowcipu dawno, takiego mm, świetnego numeru dawno nie widział. E, oglądalność ile jest? Tam koło sześćset osób obejrzało w ciągu dwóch dni, czyli jest to ciekawe. Duże wejścia są na stronę Filmowej Góry, na której był zawiesz- były zawieszone linki. Nie wiem, sądzę, że takie dowcipy warto robić. Od razu przepraszamy szanownych radnych, których urzeczyliśmy postaci, których wykorzystaliśmy niecnie do tego dowcipu.
który wykorzystaliśmy niecnie.
Jeżeli są obrażeni, to przepraszamy ich. Traktowaliśmy to jako dobry dowcip wspólny dla mieszkańców, czyli coś pozytywnego, a nie próbę szkalowania, obrażania kogokolwiek.
Poza tym w prima aprillis było nam wolno.
Na ostatnim posiedzeniu Rada Miasta Zielona Góra większością głosów przegłosowała uchwałę zmieniającą nazwę miasta. Od dzisiaj Zielona Góra, przez niektórych złośliwie zwana Czerwoną Górą, nosi nazwę Filmowa Góra. Jest to gest skierowany w stronę festiwalu filmowego o tej samej nazwie, powiedział pomysłodawca i twórca uchwały Andrzej Bocheński. Jest to docenienie ciężkiej pracy grupy młodych ludzi, którzy na przestrzeni ostatnich lat stworzyli kulturalny produkt, który na stałe wpisał się w krajobraz naszego miasta, stając się jego wizytówką. Festiwal od wielu lat jest mechanizmem promującym nasze miasto, tworzącym aurę artyzmu i wielkiego świata. Coraz częściej przybywający do Winnego Grodu goście z kraju i z zagranicy na powitanie mówią: cieszymy się, że odwiedzamy Filmową Górę. Stąd był tylko mały krok do zmiany nazwy i przyjęcia jej jako nazwy naszego miasta. Całym sercem poparłam inicjatywę pana radnego, powiedziała najpopularniejsza filmowo-górska kwiaciarka radna Eleonora Szymkowiak, przyjaciel festiwalu. Propozycja zmiany nazwy została zgłoszona już rok temu. Wtedy padały różne propozycje. Przez cały rok przeprowadzaliśmy zakrojone na szeroką skalę konsultacje społeczne i wybór mieszkańców padł ku mojej radości na Filmową Górę. Ze względu na moje koneksje z branżą filmową poprzez powiązania rodzinne cieszę się z tej zmiany i pozdrawiam organizatorów festiwalu Filmowa Góra i jego dyrektora Bruna, dodał radny Krzysztof Machalica. Zielona Góra filmem i festiwalami filmowymi stoi. Należy wspomnieć takie nazwiska i nazwy jak Bruno Aleksander Kieć i Filmowa Góra, Andrzej Kawala i Lubuskie Lato Filmowe, Przegląd Filmu Niemieckiego, Międzynarodowy Festiwal Filmów Dokumentalnych, Dokument Art, Jacek Katos-Katarzyński, Sky Piastowskiej i Grzegorz Lipiec, wielokrotny laureat festiwalu w Gdyni, formacja filmowa Ajoj, Jakub Łysakowski i inni. Z Zielonej Góry i okolic wywodzi się cała plejada znanych i lubianych aktorów, więc zmiana nazwy miasta była tylko kwestią czasu. Próbowaliśmy skontaktować się z dyrektorem uhonorowanego festiwalu Filmowa Góra, Bruno Aleksandrem Kieciem, jednakże ze względów zdrowotnych z powodu wypadku przebywa on na zwolnieniu lekarskim. Okazało się to niemożliwe. Udało nam się dotrzeć za to do wieloletniego jurora Filmowej Góry, Krzysztofa Zanussiego. Jestem zaskoczony i cieszę się z tej zmiany. Sam wielokrotnie do przyjaciół mówiłem, że lecę do Filmowej Góry. Teraz te słowa nabrały innego, pełnego znaczenia.
Niechże ta filmowa góra Wam się uda w tym roku. Ja już ją odwiedzałem i mam o niej dobre mniemanie.
Głosowaniu nie towarzyszyła dyscyplina klubowa. Na dwudziestu trzech obecnych na posiedzeniu radnych za wprowadzeniem uchwały głosowało siedemnastu, przy czterech głosach sprzeciwu i dwóch głosach wstrzymujących się. Jednakże wprowadzenie uchwały nie obyło się bez głośnych głosów protestu. Można do nich zaliczyć głos Andrzeja Brachmańskiego, który po sesji powiedział do kamer: ludzie, czy wyście oszaleli? Czy głos Filipa Gryko, który powiedział: nasze miasto od dzisiaj powinno nosić nazwę Pusta Góra, ponieważ to, co się stało, zniweczyło wielowiekową tradycję. Filmowa Góra, Zielona Góra, Pusta Góra. Decyzja Rady Miasta jest jedna. Od dzisiaj jesteśmy mieszkańcami Filmowej Góry, czyli Filmogórzanami.
A tak przy okazji, jak już zabraliśmy głos, to od drugiego lipca tego roku zapraszamy na Filmową Górę, która będzie odbywała się w dziesięciu miastach w Polsce. My zapraszamy, tak jak tutaj, do Zielonej Góry na deptak, na Zielonogórską Starówkę. Siedem tygodni pokazów filmowych, cztery dni finału. Przy okazji zapraszamy na stronę filmowa myślnik gora kropka p l do czytania, oglądania tej strony, która się przebudowała w ostatnim czasie, pełni rolę już takiego portalu filmowego. Zapraszamy wolontariuszy, bo tam też jest ogłoszenie o wolontariat. Także zapraszamy wolontariuszy, którzy by chcieli uczestniczyć w dużym międzynarodowym wydarzeniu artystycznym.